Ja mówię, że się zmieści na sto procent.
Nie zmieści się, Zbyszek, mówię ci, nie zmieści się.
Słuchaj, ja wierzę, że tak będzie. Zaraz ci powiem wszystko, zobacz.
Nie zmieści się.
Na sto procent.
Założysz się z tobą, że się nie zmieści.
Dobra, zakład idzie.
Jak zmieś, nie zmieści się, to ty będziesz za mnie zapierdalał.
Ale jak on się zmieści, to ty będziesz za mnie tyrał. Dwa dni.
Dobra, zgoda, zgoda.
Dobra. Rura. Okej. Zaraz ja przemierzę jeszcze.
Nie zmieści się, mówię ci, poważnie.
Zmieści się!
Nie zmieści się.
A zmieści się, zobacz.
Mówię ci.
Już sobie wiesz, rękawy zawijaj, kolego.
Ty będziesz za mnie zapierdalał.
Zawijaj rękawy.
Zobaczcie, będziesz zapierdalał, mówię ci. Będziesz się, nie zmieści się.
Dobra.
Mówię ci poważnie, nie zmieści się.
Zaraz zobaczymy. <laughs> Nie wierzysz w cuda.
Jeszcze raz, Zbyszek.
Dobra.
Czekaj. Zbychu, jeszcze raz, daj szansę, dwa razy.
Dobra.
No.
Zobaczysz, że się zmieści na sto procent. Ja,
Ale nie było, że miała być druga próba.
ja też nic nie mówiłem, ty też nic nie mówiłem. Dajmy mu szansę, no.
Dobra. Ale mówię, nie zmieści się.
Na sto procent, ja ci mówię, że tak.
Nie zmieści się.
Zawijaj rękawy! Zawijaj rękawy!
Nie!
Kurwa! Ja pier...
Brawo!
Coś ty narobił! Coś ty zrobił! Coś ty zrobił! Co ty zrobiłeś? No co? Zakład przegrałem, kurwa!
Co się stało?
Przez siebie zakład przegrałem, kurwa! Co ty chcesz?
Przegrał, bo wie, że się nie zmieści.
Ale dobra, ani ty nie będziesz zapierdzielał, ani ja. Teraz będziesz za to ty zapierdzielał.
Jak ja się z, z Ghostem dogadałem, żeby nie wjechał.
Tak?
<laughs>
Ja, kurwa, idź tam,
Dobra.
Ale Zbychu, do trzech razy sztuka, daj jeszcze raz szansę, spróbuję.
kurde, co?
No to spróbujemy, ale już bez zakładu. Bez zakładu.
Dobra, bez zakładu.
Dobra, to jeszcze raz.
Tylko przysuńcie bliżej jeszcze raz.
Dobra.
A dlaczego wy mnie żeście zwroty zrobili?
<laughs>
Kurde, kopane!
Dawaj, panie. Ja nie wyjedziemy, dobra. O.
Teraz musi się zmienić. Co ty z kierownikiem żeś rozmawiał wcześniej?
A zaliczyłeś kroczki, kroczki.
Ty, co ty z kierownikiem wcześniej rozmawiałeś?
A jak?
Ja się napaliłem, uwierzyłem w niego, a wy mi taki numer?
No zawsze musi być moje, ale zawsze musi być moje na wierzchu. <laughs> Widzisz? <laughs> Odsuń się, bo już jedzie.
No ale to człowieku, ja, ja, ja nie wiem, co ja mam powiedzieć po prostu.
Uciekaj stam, uciekaj.
No ja nie wiem.
Dawaj kierownik, dawaj.
Ja idę z tym, kurwa, kopany, no.
Odejdź tam.
No prawie, no prawie, dobra.
Dawaj.
A jest Zbychu.
Ale prawie, to jest prawie, zobacz, to tyle.
Parę centymetrów.
No dobra, Zbychu, ale...
Ale szacunek dla kierownika, także...
Tak.
Nie no, nie jest tak źle.
Zbychu, kto nie trenuje, ten nie wygrywa, co nie?
Ale posłuchaj, takie rzeczy, takie rzeczy to jakoś by opracować, no nie powiedzieć, dogadać się, a ja tutaj na sto procent
No, to było
No
ciebie.
dogadane, było dogadane.
ale to wszystkiego nie ma co dogadywać.
Dobra, dziękujemy ci, wiesz co, za jedną rzecz. Mniej będzie rozbierać.
O, ale zobacz, jak zderzak ładnie zdjąłem.
No, już też akurat.
No właśnie o to chodzi.
Bez wychodzenia z samochodu. <laughs>
A który następny robi próbę?
Ja jeszcze raz muszę znowu. Ostatni raz.
Dobra, to jeszcze raz, dobra.
Ojej!
Dawaj.
Ostatni raz, bo nie dam.
Dobra.
Muszę to szybko.
Ale prawie.
Na próbę. Paweł! Masz teraz ostatnią szansę na poprawę.
Słyszę. No. Jeszcze jeden zderzak został do zdjęcia.
A bo jeszcze jeden zderzak.
<laughs>
Pokazuj mu, jak będzie jechał.
No tak, lampy już zdjął.
Tu, w tą stronę się nawijaj, o tak, będzie lepiej.
Nie, la, lampy już zdjął. <laughs>
Rura.
O prawie.
Ale
Jeszcze raz, Zbychu.
nie no, nie proszę, teraz, dobra, i tak, na, i tak idzie na złom, i tak idzie na złom.
Dobra, tam, kierownik.
No
Zbychu, gdzie nie trenować, jak nie na
no bardzo dobrze.
No prawie, prawie, co nie? Ale patrz, patrz.
Ale wiesz co ty, słuchaj, zobacz.
Zderzak już prawie zdjął. Jeszcze.
No drugi da. Ty, on sobie darmych kibiców znalazł, mężczyzna, no mordę klepane, no zobacz.
No, <laughs> dobra, uwaga. Uwaga, bezpieczeństwo, zderzak zdjął.
Dobra, rura. O, brawo! Brawo, kierownik, ukłony, ukłony, szacun.
Dobra.
Szacunek, szacunek.
Szacunek, ale powiem ci, że już na takie trenowanie to ja już się nie do...
Nie, Zbychu, ale zobacz, jak ładnie, widzisz?
No właśnie o to chodziło.
Prawie drugi zderzak zdjąłeś. <laughs>
Dobra, Ghost.
Nie.
To tak jak było umówione.
Tak jest.
Co?
Superancko.
No idziesz do roboty. My też. <laughs>
O, o to nam chodziło.
Ja?
Ale przy okazji sobie potrenowaliśmy. Dobra, rozejść się panowie,
No właśnie. Dobra,
Dobra, to na razie.
każdy swoje.
dziękujemy.
Dziękujemy, poczekaj, ja zobaczę, czy w tym samochodzie się nic nie stało.
Zbyszek, akumulator wyciągnij.
Zara! Paweł, chodź! Weź, chodź! Pokaż mi, jak to się robi. Weź, weź, bo ja, ja nie chcę mi się wierzyć. To wiesz, dawaj. Pokaż!
Pasy, Zbychu.
Dobra, to pasy to ja wiem, bo ja bez pasów to ja bym się nie robił. Pokaż, jak ty to robisz.
Cierpię to jednak na kopertę, no.
Kurde, blachy! Ja wiedziałem, że teraz, kurwa, teraz, teraz to klasę pokazałeś.
Widziałeś?
Ale to nie była, to teraz widzisz, teraz nie była umowa, tylko teraz pokazałeś prawdziwe swoje ja, jak ty potrafisz jeździć, a nie się, kurwa, z ghostem umawiasz, żeby mnie wrogi zrobić.
Widziałeś by...
Do luksus taką robotę.
Ale dzisiaj, dzisiaj
Paniaki jedne. Ale ci tak, ci tak, kierownik to szacunek.
Ghost mi coś dzisiaj pomógł i taki mieliśmy dzisiaj plan na ciebie, więc, więc e, Zbychu,
Aha. Dobra. Za to, za to, że mi pokazałeś.
e, Zbychu, e, ty do roboty, a my z Ghostem na przerwę.
Tak. Dobra, to za to, że mi pokazałeś, jak ładnie parkujesz, to przebaczam wam. A tobie też!
Dobra, na razie.
Na razie.